Szanowni Państwo, mam przyjemność zaprezentować Wam ekoinnowacyjny projekt dotyczący oddychających kompozytów izolacyjnych z odpadów przemysłu tekstylnego. Projekt realizowany jest w ramach Koła Naukowego Meblarstwa, a ja nazywam się Aleksandra Jeżo i jestem autorką niniejszego projektu. Inspiracją dla rozpoczęcia naszego projektu był problem dotyczący znacznych ilości odpadów tekstylnych produkowanych m.in. w przemyśle odzieżowym, tapicerskim i wielu innych zakładach tekstylnych. Tutaj warto nadmienić, że odpady te są w pełni niebiodegradowalne oraz że bardzo dużo takich odpadów powstaje właśnie w przemyśle meblarskim, ponieważ bardzo dużo produkuje się mebli tapicerowanych. Istnieje bardzo dużo rodzajów tekstyliów i one różnią się stopniem biodegradowalności albo niebiodegradowalności, tutaj w tym przypadku. I jako przykłady można podać poliester, poliamid, akryl, wełnę oraz bawełnę. Jeżeli by spojrzeć na odpady tekstylne w liczbach, to warto nadmienić, że liczba ta z roku na rok cały czas wzrasta i o ile w zeszłym roku wyniosła 92 miliony ton na całym świecie, to szacuje się, że do roku 2030 wyniesie 148 milionów ton. A więc jeżeli by zobrazować ten problem w bardziej przystępny sposób, można by powiedzieć, że gdybyśmy wszystkie te odpady załadowali do jednego pociągu, to miałby on długość obwodu całej naszej planety. I niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, jak poważny jest ten problem i jak znaczne ilości tych odpadów są produkowane. Jako rozwiązanie dla tego problemu proponujemy stworzenie ekoinnowacyjnego kompozytu izolującego zarówno termicznie, jak i akustycznie właśnie z takich odpadów przemysłu tekstylnego. Cały projekt ma na celu stworzenie na tyle prostej oraz przystępnej i łatwej w wykonaniu technologii, aby zakłady tekstylne mogły same produkować właśnie takie kompozyty. Chciałabym tak zobrazować, jak miałby wyglądać taki kompozyt. I tutaj widzicie Państwo taką bardzo prostą ilustrację, która obrazuje z grubsza, jak taki kompozyt miałby wyglądać. I ważne jest, że w jego skład wchodzą tylko trzy główne składniki, z których każdy pełni swoją określoną rolę. Podstawowym składnikiem są oczywiście włókna tekstylne, które stanowią cały budulec tego kompozytu.
Drugim elementem jest granulat izolacyjny, który zapewnia izolacyjność właśnie dzięki tworzeniu przestrzeni między tymi włóknami. I trzeci składnik, czyli żywica, a więc spoiwo między dwoma pozostałymi składnikami. I tutaj nie będę podawała szczegółów technologicznych, dlatego że projekt jest obecnie w fazie zgłaszania do Urzędu Patentowego, a więc nie mogę zdradzić szczegółów, dlatego pokazuję Państwu właśnie taką prostą ilustrację. Przebieg produkcji, tak jak już wspomniałam, również powinien być jak najprostszy i jak najłatwiejszy, a więc zawiera jedynie 4 kroki. Po pierwsze musimy rozwłóknić tekstylia, a więc potrzebujemy osiągnąć jak najdrobniejsze niteczki. I następnie po zmieszaniu wszystkich składników, uformowaniu tej masy, możemy kompozyt wysuszyć i wtedy zyskujemy już gotowy produkt. A więc tak jak widać, mamy tylko 4 kroki, cały proces jest bardzo prosty i właśnie o to chodzi. Na tych zdjęciach przedstawionych mogą Państwo zauważyć zmieszane odpady tekstylne, a więc można powiedzieć taką mieszankę odpadów, które bezpośrednio produkowane są w zakładzie. I tutaj na tych zdjęciach można zauważyć odpady, które są bardzo różnych rodzajów, bardzo różnych rozmiarów i właśnie innowacyjne jest to, że nie musimy selekcjonować odpadów, a więc nie musimy wybierać dokładnie, czy to jest wełna, czy to jest poliester i tak dalej, tylko możemy taką całą mieszankę od razu wykorzystać w produkcji. Dlatego projekt jest taki uniwersalny, ponieważ jak wiemy, różne odpady generują różne rodzaje odpadów. Jak zamierzamy przygotować włókna? Do tego celu zamierzamy wykorzystać urządzenia, które już są wykorzystywane właśnie w przemyśle drzewnym. I tutaj widzimy powiązanie między branżą drzewną a projektem, który bezpośrednio nie jest związany z branżą drzewną, ponieważ nie wykorzystujemy tutaj w ogóle drewna. Jednakże będziemy korzystać z urządzeń, z których korzystamy na przykład w produkcji płyt pilśniowych. I tutaj mogą Państwo zauważyć defibrator, a więc jest to urządzenie, które rozwłóknia drewno na właśnie włókna drzewne i tutaj posłużymy się tym urządzeniem, żeby rozwłóknić tekstylia na włókna tekstylne. Tutaj na zdjęciu jest wnętrze urządzenia.
I bardzo ważny element, a więc spoiwo. I tutaj wkracza na scenę, można powiedzieć, właśnie ekologiczny składnik, ponieważ zamierzamy wykorzystać w pełni biodegradowalne polimery i tutaj są to albo polikaprolakton, albo poliaktyd. I są to składniki, które podwyższają niejako plastyczność oraz biodegradowalność składników, ponieważ oczywiście kompozyt nie może być w pełni biodegradowalny, ponieważ odpady nie są biodegradowalne, jednakże możemy nieco przyspieszyć biodegradację tych składników, a więc produkt będzie bardziej przyjazny środowisku niż odpady, z których powstaje. Spoiwo występuje w postaci właśnie takich przedstawionych na zdjęciu małych granulek i żeby przygotować spoiwo do produkcji, należy albo ogrzać właśnie te granulki i doprowadzić do postaci ciekłej, albo można rozpuścić w rozpuszczalnikach, na przykład w toluenie, i wtedy też uzyskujemy postać ciekłą. I najważniejsza rzecz, a więc zalety produktu, samego produktu. Przede wszystkim izolacyjność termiczna oraz akustyczna oraz właśnie ponowne wykorzystanie produktu niewielkim nakładem. Możemy stworzyć produkt, który ma wysoką jakość przy użyciu niewielkiej siły, żadnych nowych urządzeń i w ten sposób właśnie recyklingujemy te odpady. Jeżeli chodzi o korzyści dla środowiska, to oczywiście można by tutaj bardzo długo mówić o redukcji odpadów, o recyklingowaniu, to jest wszystko jakby, można powiedzieć, logiczne, ale jeszcze warto nadmienić, że ogranicza się transport związany z utylizacją odpadów, ponieważ odpady z zakładu muszą być, jak wiadomo, gdzieś wywiezione. Głównie są one wywożone po prostu na wysypiska śmieci, gdzie sobie zalegają i leżą. I tutaj właśnie możemy ograniczyć ten transport. Jak wiadomo, im mniej transportu, tym bardziej jest to przyjazne środowisku. I teraz korzyści dla przemysłu, a więc zamierzamy wprowadzić ten projekt do przemysłu. I teraz jest pytanie, jakie mamy argumenty na to, aby przemysł zechciał współpracować z nami. Więc takimi argumentami, które mogłyby przekonać zakłady tekstylne do wdrożenia tego projektu, są aspekty zarówno finansowe, jak i wizerunkowe. I zacznijmy od aspektów finansowych, ponieważ wiadomo, one tutaj są najbardziej atrakcyjne dla przemysłu, a więc oczywiście przemysł może sprzedawać wytworzone kompozyty i wtedy zyskać dodatkowe źródło dochodu, a także zaoszczędzić właśnie na konieczności utylizacji tych odpadów.
I aspekt wizerunkowy, a więc coś, co może nie jest tak oczywiste, ale z biegiem lat staje się coraz ważniejsze, a więc szerzenie proekologicznego myślenia właśnie w zakładach i posiadanie wizerunku takiego zakładu przyjaznego środowisku, co jest teraz coraz bardziej ważne, a więc pokazywanie, w jaki sposób przemysł radzi sobie z odpadami. A więc przystępność. Przystępność, tak jak już wspomniałam, zależy nam na tym, żeby projekt był gotowy do wdrożenia w każdym zakładzie, aby był uniwersalny, ponieważ jest to proces bardzo prosty w wykonaniu, jest to proces tani, ponieważ nie wymaga żadnych nakładów inwestycyjnych, nie wymaga zakupu żadnych dodatkowych składników. Jedyne, co potrzebujemy, to odpadów, które już na miejscu posiadamy i dlatego projekt ten jest możliwy do wdrożenia nawet w małych zakładach. No i tak jak już wspomniałam, jest uniwersalny, a więc nieważne, jakie rodzaje tekstyliów produkujemy, wszystkie możemy wykorzystać. I też co ważne, nie musimy się przejmować, czy na tych odpadach przypadkiem nie ma jakichś resztek kleju albo brudu, ponieważ to wszystko potem przy rozwłóknianiu, można powiedzieć kolokwialnie, wychodzi, a więc nie stanowi to żadnej przeszkody w stworzeniu kompozytu. I jeszcze jedna ważna rzecz, a mianowicie projekt pozwoliłby pomóc krajom trzeciego świata, gdzie, jak wiemy, bardzo dużo firm ma swoje fabryki, a więc odpady tekstylne stanowią tam poważny problem. A więc ten projekt nie tylko pozwoliłby odciążyć środowisko właśnie z takich odpadów, ale również zapewniłby lokalnemu społeczeństwu dodatkowe miejsca pracy. I jeżeli miałabym podsumować, to zacznijmy od tego, co jest problemem. Problemem oczywiście są te znaczne ilości, ponieważ mierzone już w milionach ton odpadów tekstylnych. I jako rozwiązanie mamy stworzenie oddychającego kompozytu izolującego zarówno termicznie, jak i akustycznie, który oczywiście ten projekt jest przyjazny środowisku, a także jest korzystny dla społeczeństwa i dla przemysłu. A więc w rezultacie możemy uzyskać bardziej zrównoważoną gospodarkę, bardziej przyjazną środowisku gospodarkę i myślę, że ten projekt pokazuje, że w bardzo prosty sposób i bardzo niewielkim nakładem możemy zmienić świat na bardziej przyjazny środowisku, więc tak jak Państwo zauważyli, cały projekt był bardzo prosty i właśnie myślę, że najprostsze rozwiązania są zawsze najmniej oczywiste i właśnie tutaj też chcieliśmy pokazać, że nie potrzebujemy żadnych skomplikowanych technologii, żadnych zaawansowanych technologii, aby stworzyć coś innowacyjnego.
I w ten oto sposób przedstawiłam Państwu pokrótce projekt dotyczący właśnie oddychających kompozytów izolujących termicznie oraz akustycznie z odpadów przemysłu tekstylnego. Jeżeli chcieliby Państwo zadać jakieś pytania albo mieli jakieś sugestie, to zapraszam do kontaktu pod tutaj przedstawiony adres mailowy. Dziękuję.